Może se zaspałam i się najebałam. Nie wiem, na chuj ta cała drama od białego rana. Na balkonie z drinkiem wietrze, z bestii, z szparki. Misiu, pomóż, bo nie mogę wyjść z tej pralki.
Dziewczyny, plan jest taki, wyjedziemy se do Bułgarii na imprezy i egzotyczne ptaki. Błyszczymy jak diamenty, każdy typ jebnięty. Jesteś Diamond Girl, wyjebany w typa. Jesteś Diamond Girl, ty nie jego liga. Typ ma żółte zęby, tak jak jego papiery. Laska, nie potrzebujesz ujebanej ściery. Mamy dobry vibe, lato już za rogiem. Ten typ nawet ładny, ale na łbie z workiem. Laska, nie ściągaj se Tindera. Nie potrzebujesz kolejnego frajerera. Każdy z nich zdał test, że ma chorób 5. Wiesz, że on się puszcza szybciej niż Sylwestra fajerwerki.
Ew. Ty chcesz grać ze mną w gierki? Weź się w swoje piebni. To nie moja rola, jak już to tylko dobra wola. No się pierdolę przez takie pizdy jak ty, czuję się jak Wojtek Gola.
Kurwy synu, to jest ci mało?
Mało? To mu na pewno życie centymetrów dało.
Jesteś Diamond Girl, wyjebany w typa. Jesteś Diamond Girl, ty nie jego liga. Typ ma żółte zęby, tak jak jego papiery. Laska, nie potrzebujesz ujebanej ściery.
<laughs> Laska, czujesz się źle? Trzymaj!
Weź nie pierdol, uśmiechnij się i żyj.